Otwórz, Panie, nasze serca, abyśmy uważnie słuchali słów Syna Twojego.
Alleluja, Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: Idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej, dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: Czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: Bo nas nikt nie najął. Rzekł im: Idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: Zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: Ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzy znosiliśmy ciężar dnia i spiekotę? Na to odrzekł jednemu z nich: Przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy, kochani moi. Jezus pokazuje nam dzisiaj przypowieść o denarze.
To umówienie się o denar to jest dar zbawienia wiecznego dla każdego człowieka. I porównać to można do tych, którzy całe życie trudzą się, zachowując Boże przykazania, walcząc o Boże Królestwo, z tymi, którzy chociażby tuż przed śmiercią się nawracają. I tak oni, jak i ci, którzy przez całe życie walczyli o zbawienie, są zbawieni. Jezus tutaj pokazuje nam tą postawę, taką trochę faryzejską, że chcemy być specjalnie traktowani w kontekście zbawienia. Że cały czas chcemy zasługiwać na Bożą miłość, kolekcjonujemy dobre uczynki, staramy się unikać złych i tak jak na wadze patrzymy więcej dobrych uczynków, mniej dobrych uczynków, więcej złych. O kurczę, to muszę iść teraz w górę jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. I tak przez całe swoje życie ważymy. Więcej wygrywa dobrych uczynków, czy więcej wygrywa złych uczynków. I na podstawie tego chcemy potem dokonać ostatecznego rozliczenia po ludzkiej sprawiedliwości, czy nadaje się na zbawienie, czy się nie nadaje na zbawienie. A oto mamy sytuację, gdzie ktoś nagromadził tyle złych uczynków i tylko jednego dobrego i też jest zbawiony. Tak jak wielu świętych mistyków mówiło, że w niebie zdziwimy się bardzo, widząc, kto jest w niebie, i zdziwimy się bardzo, kto jest w piekle. Że wcale nie przypuszczaliśmy, że ten ktoś może być w piekle, albo ten ktoś może być w niebie. Bóg ma inną sprawiedliwość. To jest sprawiedliwość, która wynika z Bożego serca, które jest zakochane w każdym z nas, a tak po ludzku mówiąc, zakochane najbardziej w największych grzesznikach. Myślę sobie na przykład o Teresie Carloni. To jest mistyczka włoska, która żyła w czasie panowania pontyfikatów trzech, nawet czterech papieży w XX wieku. Miała dar bilokacji. Niesamowita mistyczka, która była wykorzystywana przez papieży do tego, aby przenosić misję Ewangelii w miejsca, gdzie było to niemożliwe po ludzku. Na przykład była w różnych miejscach Rosji, Związku Radzieckiego wtedy, na przykład w łagrach, i tam przynosiła jako wysłanniczka Boga nadzieję dla ludzi straszliwie męczonych. Jezus wysłał ją też kilka razy do Stalina, do jego osobistego pokoju. Wyobraźcie sobie, co ten facet musiał przeżyć, kiedy stanęła nagle przed jego biurkiem jakaś kobieta. Najbardziej strzeżona twierdza tego człowieka, który praktycznie był nie do ruszenia.
Jego kwatera główna, jego zabezpieczenie było porównywane naprawdę do wręcz <laughs> dzisiejszego Pentagonu. A oto nagle przed jego biurkiem staje kobieta i mówi mu jedno zdanie: Bóg chce, abyś żałował za grzechy, bo chce cię zbawić. Bóg chce, abyś żałował całym sercem za swoje grzechy. Stalin wyciąga pistolet z szuflady, zaczyna strzelać do tej kobiety. Oczywiście strzały przed nią przelatują, wpadają do ściany obok. Ona była 3 razy u Stalina, prosząc go o nawrócenie, że Bóg pragnie go zbawić. Wyobraźcie sobie, że w pewnym momencie Jezus przychodzi do niej i mówi: czy mogę Cię prosić o przyjęcie cierpienia za zbawienie mojego syna Stalina? I ona mówi: tak, jestem gotowa. Jej kierownik duchowy mówi, że nigdy nie widział, żeby ktoś tak strasznie cierpiał. To cierpienie trwało 3 dni i 3 noce. Skończyło się dokładnie w godzinę śmierci Józefa Stalina. Co ciekawe, Jezus nie powiedział jej, czy Stalin jest zbawiony, czy nie. Czyli czy przyjął łaskę zbawienia, czy też odrzucił łaskę zbawienia. Ale chodzi o to, że On każdego z nas chce zbawić. Bez względu na to, jak daleko jesteś od Jego serca, On chce ciebie zbawić. Oddał za ciebie swoje życie i będzie do końca walczył o zbawienie, o tego denara. I każdy z nas ma szansę na tego denara. Każdy z nas ma szansę na zbawienie. Dzisiaj jesteśmy w tym pięknych okolicznościach Marszu dla Życia. Więcej będę mówił o tym na konferencji po mszy świętej, ale jest to tak piękne, że Bóg jest rodziną. Nie wiem, czy uświadomiliście sobie kiedyś, że chrześcijaństwo to nie jest wiara w Boga, który jest samotnym Bogiem. Chrześcijaństwo to jest wiara w Boga, który jest rodziną. Jest Ojciec, jest Syn, jest Duch Święty. Miłość między Ojcem a Duchem Świętym jest nieustannym zradzaniem Syna. Nieustannie Ojciec rodzi Jezusa w miłości z Duchem Świętym. Bóg jest rodziną. Od początku założył rodzinę na wzór swojej własnej rodziny. Owocem miłości Ojca i Ducha Świętego jest Jezus. I tak samo, kiedy pojawia się pierwsza rodzina na świecie, jest ojciec, matka i dziecko, które jest owocem miłości ojca i matki. To jest bardzo ważne. Będę o tym jeszcze raz, powtarzam, mówił na konferencji po mszy świętej. Ale to jest niesłychanie ważne, że dziecko początek swój ma w Bogu, tutaj na ziemi w miłości mamy i taty.
Myślę sobie o tej sytuacji, w której mieliśmy niesamowitą walkę o wielkich ludzi, o wielkich świętych, których szatan już chciał zniszczyć w łonie matki. Byłem na takich rekolekcjach wielokrotnie z siostrą Bridge McKenna. To jest siostra, która ma dar rozmawiania z Jezusem, dar lokucji. Jezus posłał ją, by leczyć kapłańskie serca i jeździ po całym świecie, prowadząc rekolekcje dla kapłanów, lecząc ich serca, mówiąc do nich przez dar lokucji słowa Pana Jezusa dla każdego z nich osobiście. I Jezus jej powiedział, że już w momencie poczęcia przyszły ksiądz w kontekście embrionu, który poczyna się, dziecko między ojcem i matką w momencie poczęcia, ten embrion ma już inny wygląd, inaczej wygląda. I w świecie niewidzialnym i niebo, i piekło wie, że począł się teraz przyszły kapłan. I rozpoczyna się potężna walka o to, żeby się nie narodził. Potem, żeby nie przyjął powołania kapłańskiego. Potem, żeby go wyrzucić z kapłaństwa. Ale przede wszystkim walka rozpoczyna się już na poziomie prenatalnym, żeby nie urodził się przyszły kapłan. Matka, wiecie, Karola Wojtyły, przecież ona miała nieustannie sugestię, żeby zabiła swoje dziecko, ponieważ powikłania były tak duże w ciąży z małym Karolem, że groziło to jej śmiercią. I lekarz cały czas namawiał ją do aborcji. Ona powiedziała: wolę umrzeć w czasie porodu, niż zabić moje dziecko. Gdyby podjęła inną decyzję, nie mielibyśmy jednego z największych świętych w historii Kościoła, a na pewno jednego z najbardziej świętych papieży. Myślę sobie o tym, jak w aktach kanonizacyjnych ojca Pio jest takie wydarzenie, że przychodzi do niego pewna kobieta i spowiada się z tego, że zabiła swoje dziecko. I dłuższa chwila ciszy w konfesjonale i ojciec Pio szeptem mówi: czy wiesz, że twój syn miał być papieżem? Myślę sobie, jeśli mamy miliony, miliony, miliony zabijanych dzieci, ile wspaniałych, niesamowitych mężczyzn i kobiet Bóg zaplanował, żeby ten świat był przemieniony w Bożej miłości. Nigdy te dzieci nie pojawią się na tej planecie, ponieważ zostały zabite w łonach swoich matek. Myślę sobie o sytuacji zgoła innej, ale też pokazującej, jak te dzieci mają niesamowitą moc wstawiennictwa. W ogóle dzieci, które czy to przez poronienie umarły w łonach matek, czy też zostały zabite przez matki, one mają niesamowitą moc wstawiennictwa.
Pamiętam, jak kiedyś jeden z bardzo, ojciec Gabriel Amorth opowiadał, że było to jedno z najbardziej trudnych opętań w jego historii modlitw egzorcyzmu, niejakiego Francesco. I ten Francesco w czasie egzorcyzmu popadł w trans opętańczy, już był tylko demon. I w pewnym momencie w trakcie modlitwy egzorcyzmu demon zaczął krzyczeć przeraźliwie: Gabrielu, Gabrielu, odejdź stąd, Gabrielu, odejdź stąd, miażdżysz mnie. To był szok dla prowadzącego egzorcyzmy, z tego względu, że on nie wołał ani Michała Archanioła, ani Archanioła Gabriela, ani świętego o imieniu Gabriel. I nagle jakiś Gabriel się pojawia w czasie egzorcyzmu, który ma moc nad Lucyferem, żeby go zmiażdżyć. I po zakończeniu egzorcyzmu ojciec Amorth pyta tego Francesco, o co chodziło z tym Gabrielem? Jaki Gabriel pojawił się w trakcie tej modlitwy? A Francesco mówi, zszokowany też, mówi, że 3 miesiące temu straciliśmy dziecko z moją żoną, ale nazwaliśmy go Gabriel. I to on przyszedł i zmiażdżył Lucyfera. To jest nieprawdopodobne, gdy te dzieci mają moc nad złem. Dlatego proszę was, abyście też modlili się za wstawiennictwem waszych dzieci o ratunek i ochronę dla waszych małżeństw i waszych rodzin. Jeśli przez poronienie straciliście wasze dzieci, macie je cały czas, wstawiajcie się w modlitwie do nich, oni będą się wstawiać za wami. Oni są bardzo blisko tronu Bożego, są w sercu Boga i mają niesamowitą moc wypraszania wam nieprawdopodobnych łask. Wiecie dobrze o tym, że Pismo Święte rozpoczyna się od małżeństwa i kończy się małżeństwem. Rodzina i małżeństwo. Bóg stwarza mężczyznę i kobietę na swój obraz i podobieństwo. Mężczyzna i kobieta, różnorodność w jedności. On im daje moc bycia zupełnie innymi i równocześnie jedność w kochaniu siebie w tej inności. Ewa, jak wiecie, od początku była w Adamie. Kiedy wczytamy się dokładnie w Księgę Rodzaju, tam mamy dwa opisy stworzeń człowieka. Zobaczymy, że Bóg od początku schował Ewę pod sercem Adama, w jego wnętrzu. I widzimy, że w czasie stwarzania Ewy Bóg usypia Adama. To jest bardzo ważne. Usypia Adama, tam jest takie hebrajskie słowo, które mówi wręcz, że on go prawie uśmiercił. I wtedy wyciągnął z jego boku, z jego wnętrza Ewę. Ubrał ją w ciało, ubrał ją w kości i przedstawił Ewę Adamowi. I dopiero wtedy ten pierwszy komplement we wszechświecie wybrzmiewa z ust mężczyzny, widząc przepiękną kobietę, ta jest dopiero ciałem z mego ciała i kością z moich kości. Ale dopiero wtedy, kiedy mężczyzna umarł wręcz dla całego świata, który był wokół niego, mógł zachwycić się kobietą, którą Bóg dla niego stworzył. I to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. Jezus rodzi nas, kiedy umiera na krzyżu. Wszystko, co najpiękniejsze rodzi się w naszym życiu, poprzedza śmierć dla czegoś lub kogoś, kto składa ofiarę. To jest bardzo ważne. Adam musiał umrzeć dla całej rzeczywistości, która go otaczała, żeby móc zobaczyć Ewę. Dzisiaj nie mam wątpliwości. Wtedy, kiedy już w latach 60. mieliśmy rewolucję seksualną, która dzisiaj objęła cały świat w sposób nieprawdopodobnie niszczący. Matka Boża mówi w niektórych swoich objawieniach, że pornografia to jest pierwsze narzędzie do zniszczenia miłości i serca mężczyzny do kobiety. Że to jest jakby pierwsze pole walki dzisiaj dla mężczyzn. I nie mam wątpliwości, że dzisiaj, mężu kochany, jeśli chcesz na nowo zachwycić się swoją żoną, musisz umrzeć dla ciał innych kobiet. Czy tych oglądanych w telewizji, czy tych oglądanych w pornografii, czy tych mijanych na ulicy, czy tych spotykanych w swojej pracy. Jeśli chcesz na nowo otrzymać łaskę zakochania się w swojej żonie, zachwycenia się jej pięknem, zobaczenia jej niepowtarzalności, jedyności i wyjątkowości, którą Bóg ci dał, tą kobietę spośród 600 miliardów innych kobiet. Ona jest dla ciebie. I żeby codziennie w sposób świeży, orzeźwiający, zachwycający, fascynujący na nią patrzeć, musisz umrzeć dla ciał innych kobiet. To jest podstawa. To jest podstawa. I możemy, panowie, chodzić do kościoła codziennie i mówić różańce, ale jeśli nie zdecydujemy się w naszej głowie, że nasze oczy będą zamknięte na ciała innych kobiet, nigdy nie zachwycimy się naszą żoną na nowo, w ten sposób, jaki mówię.
Musimy umrzeć. Ta śmierć, panowie, ona dopiero spowoduje, że narodzimy się w nowej, pięknej miłości dla naszych żon, dla przyszłych twoich żon. Przecież wiesz o tym dobrze, że wchodząc w pornografię, wchodząc w masturbację, praktycznie wchodzisz w nawykowy nawyk zdradzania swojej żony z innymi dziewczynami. Dzisiaj mamy sytuację nieprawdopodobną, ponieważ przecież do ślubu przystępują mężczyźni i też kobiety, bo to też dotyczy w dużej mierze kobiet dzisiaj, problem pornografii, masturbacji. Do ślubu podchodzą ludzie, którzy są zniewoleni przez pornografię i masturbację. I mówią przed Bogiem: przyrzekam być z tą jedną, jedyną kobietą, przyrzekam być z tym jednym, jedynym mężczyzną przez całe życie. Być tylko dla niej i chcę, żeby ona była tylko dla mnie. Jeśli się nie rozpocznie tutaj potężnej walki o czyste serce, o czyste oczy, walki, która ma swoje sinusoidy. To nie jest tak, że zawsze 24 h na dobę będę perfekcyjny w tej walce. Jesteśmy tylko ludźmi, nie jesteśmy komputerami, których da się zaprogramować, żebyśmy tylko na stałym, wysokim C funkcjonowali. Ale możemy zaprogramować swój umysł na to, że postawimy to jako fundament świeżej, mocnej, silnej, wiernej do końca miłości, którą przecież przysięgliśmy naszemu współmałżonkowi przed Bogiem i przed całym tłumem ludzi w Kościele. Mogę w mojej głowie postanowić i w moim sercu skoncentrować się na tym, aby moje serce, moje oczy, moje myśli, moje uczucia, moje pragnienia były tylko dla tego i dla tej, którym przysięgałem przed Bogiem, że będę cały dla Niego i cały dla niej. To jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć. Jezus umierał na krzyżu, rodząc Kościół, rodząc każdego z nas dla nieba. Wszystko, co najpiękniejsze, jeszcze raz powtarzam, bo to jest bardzo ważne. Ofiara. Trzeba złożyć dzisiaj ofiarę. Trzeba złożyć ofiarę ze swojego egoizmu, ze swojego lenistwa, aby żyć w poświęceniu dla swojego męża, dla swojej żony. I teraz uważaj, nie złożysz tej ofiary, jeśli nie będziesz podłączony do tego, który jest najdoskonalszą ofiarą, który złożył siebie za ciebie na krzyżu, z miłości do ciebie, w najbardziej wstrząsający sposób wyznając ci, jak bardzo cię kocha.
Nie możesz umrzeć w swoim egoizmie, w swojej lenistwie, w swojej nieczystości, jeśli nie jesteś wpatrzony w tego, który za ciebie umiera na ołtarzu Eucharystii, dając ci samego siebie w swoim ciele, w swojej krwi, w swoim duchu miłości i mówi: uzdalniam cię na nowo, żebyś kochał. Uzdalniam cię na nowo, żebyś był wierny. Uzdalniam cię na nowo, żebyś wykasował te wszystkie dziewczyny i fajne koleżanki z twojego telefonu, kiedy twoja żona nie ma ciebie, nie ma twojego serca, bo twoje serce już jest przy innej. Tu nie chodzi naprawdę o zaliczanie obowiązków religijnych, żeby być dobrym chrześcijaninem. Umówiliśmy się, Boże, paciorek rano i wieczorem, co niedziela msza, w piątek rybka zamiast mięska, zbawienie. Tak czy nie? Tu nie chodzi o to. Tu chodzi o to, żeby mieć siłę i moc, by kochać, a dzisiaj kochać znaczy złożyć siebie w ofierze. Umrzeć! Umrzeć! Jeśli ja jako mąż nie wstaję rano, nie otwieram oczu, nie patrzę na moją żonę, nie patrzę na moje dzieci i mówię: Boże, boję się umrzeć dla nich, boję się umrzeć, mam fajny plan na to, żeby spędzić ten dzień sympatycznie, miło, beztrosko, lekko i przyjemnie. Nie mam siły, żeby kochać, żeby się poświęcić, żeby być cały dla niej, dla nich. Biegnij na Eucharystię. Tam jest źródło. Mój tata umarł kilka tygodni temu. Był codziennie na Eucharystii. Wstawał rano o godzinie 5:30 do 6:30 się modlił, a potem szedł na Eucharystię. On powiedział tak: mam do pracy 2 kilometry. Mogę podjechać samochodem, mogę podjechać tramwajem, ale wiem, że kiedy przyjdę z pracy do domu, to moja żona będzie chciała, żebym jej pomógł w domu, żebym był dla niej. Moje dzieci będą chciały, żebym się z nimi pobawił, odrobił lekcję. Nie będę miał czasu na modlitwę, dlatego rezygnuję z autobusu, z tramwaja czy z samochodu, będę szedł piechotą do pracy, bo to będzie mój czas na modlitwę i ładowanie akumulatorów, żebym mógł kochać, żebym miał siłę kochać. I szedł do pracy, mówił jedną część różańca, potem wracając z pracy piechotą do domu mówił drugą część różańca, codzienna Eucharystia, był gotowy na to, żeby być podłączonym do źródła miłości, by kochać. I nie mam wątpliwości, że moja mama była najszczęśliwszą kobietą w tym kraju, być może na świecie, mając takiego męża. Jako dziecko, mogę powiedzieć, byliśmy z siostrą i z dwoma braćmi jeszcze najszczęśliwszymi dziećmi, które miały codziennie tatę. Miały na boisku, miały w czasie robienia lekcji, zawsze tata był. Po południu do samego wieczora usypiał nas, modlił się z nami. Skąd miał te siły? Zdecydował się umrzeć. Bardzo kochał sport.
Godzinami czasami spędzał przed telewizorem oglądając mecze. Umarł dlatego, bo widział, że to zabiera mu czas dla żony, zabiera mu czas dla dzieci. Potem zobaczył, że go strasznie ciągnie telefon i tylko w internecie coś by co chwilę popatrzył. Ale widzi, że mama jest sama, że mama chce z nim rozmawiać, a on w internecie. Powiedział, dobra, nie będę miał internetu w komórce, żeby mi nie kusiło. Chcę być dla mojej żony, chcę być dla moich dzieci. Teraz dla wnuków. Teraz jest w niebie. Dla nas. Modli się za każdego z nas. Więcej będę mówił jeszcze po mszy świętej, ale to jest dla mnie bardzo ważny temat, słuchajcie, że dzisiaj, jeśli chcesz walczyć o swoje małżeństwo, jeśli chcesz walczyć o swoją rodzinę, to musisz podjąć decyzję o śmierci. Nawet nie dla czegoś, co jest oczywistym złem. Nie, bo telewizor, mecze, sport, internet to jest fajna sprawa, nie? Ale jeśli to ci zabiera czas dla Boga, jeśli to ci zabiera czas dla twojej żony, dla twoich dzieci, to musisz umrzeć. To musisz umrzeć. I teraz Eucharystia, zobacz, On patrzy na ciebie i będzie umierał za kilkanaście minut na ołtarzu za ciebie, z miłości do ciebie. On nie miał gdzie głowy położyć. Odrzucony od praktycznie urodzin. Nawet nie mógł się urodzić w normalnych warunkach. Całego siebie oddał z miłości do ciebie. W tej finalnej godzinie śmierci na krzyżu. Po prostu już rozłożył ręce, chciałby cię przytulić i objąć, ale nie mógł, bo miał je przybite do krzyża. Całkowita ofiara. Tak wygląda miłość. Tak wygląda miłość. Tylko chciałbym, kochani, bo dzisiaj przecież odprawiamy mszę świętą w waszych intencjach, za wasze małżeństwa i wasze rodziny. Żebyście zdecydowali się, kochani mężowie, kochane żony, umrzeć w tym, co wam zabiera miłość, a miłość równa się czas dla tego, kogo kocham, dla swojego męża, żony, dla swoich dzieci. Przyjmijcie najpotężniejszą moc odnowienia waszej miłości, Eucharystię. Amen.